Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze tego roku nie witałem z pięćdziesiątkami na cyce, więc to już jest czas. A ile będzie powtórzeń? Nawet sam dzik nie wie. Jedziemy. Mam nadzieję, że umiecie tak podawać sztangielki jak ja. Jak nie, to nagramy osobny filmik i nauczymy was metodycznie, jak to robić, żeby te sztangielki za darmo były u góry. Lecimy. Widzieliście to? Czyli, czyli dobrze było przywitanie nowego roku. Pamiętam o tym zawsze, że obojętnie co by się działo, jeżeli już macie taki ciężar, to musicie iść z nim na stojak.